Jakoś śmiesznie się składa, że ostatnio mówię wam tylko o albumach, ale w sumie to przecież jest najważniejsze, gdyż przynajmniej mnie bardziej obchodzi kwestia muzyczna niż jakieś dramy, o których czasem również fajnie pogadać, ale dziś mam dla was kolejne nowości muzyczne, które gotuje nam tym razem Trippie Redd. Ale przed filmem zostawcie jeszcze koniecznie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który się pojawia jak zwykle co piątek o godzinie 17. Chciałbym tych filmów robić dwa razy w tygodniu, ale jakoś trudno mi się wyrobić, ale jeżeli znajdę czas, to myślę, że bez problemu będę ich wrzucał dwa razy w tygodniu albo i częściej, także piszcie koniecznie w komentarzach wasze jakieś sugestie, a my możemy sobie zaczynać. Trippie Redd to gość, który wniósł trap na kompletnie inny poziom i od kiedy tylko zrobiło się o nim nieco głośniej, każdy z jego słuchaczy wiedział, że wejdzie on kiedyś na top, bo po prostu takiego brzmienia brakowało na scenie trapu od dawna. Nie wiem, jak ściśle określić jego muzykę, więc po prostu polecę wam ją sprawdzić, jeśli jeszcze jej nie znacie. Wiadomo, że ma on swoje gorsze momenty, jak każdy, ale niektóre jego numery siadają za pierwszym razem i trudno je potem usunąć ze swojej codziennej kolejki. Trippie również znany jest ze swojej pracowitości, bo w przeciwieństwie do niektórych artystów wypuszcza albumy dość często, a jego ostatnia płyta Pegasus ukazała się w zupełnie innym wydaniu, bo Trippie zdążył nas przyzwyczaić do stosunkowo innego stylu. Pegasus był raczej rockowym projektem, który pokazywał, jak Trippie Redd jest wszechstronny muzycznie i nie ogranicza się jedynie do trapowych bitów. Warto wspomnieć, że podczas koncertu w Warszawie, a dokładniej w klubie Progresja wraz ze swoim managementem wybrał Young Multiego jako support, więc myślę, że fajne info dla osób, które tego nie wiedziały. Jak już w sumie przy Multim jesteśmy, to powiem wam jedynie, że zrobił tam fajne show, zresztą polecam zobaczyć. Czy mówi wam coś nazwa Miss the Rage? Jeśli nie, to już spieszę wam z wyjaśnieniem. Jest to prawdopodobna nazwa albumu Trippiego, który może ukazać się jeszcze w 2021, a ostatnio poprzez Instagrama muzyka dowiedzieliśmy się nieco więcej na jego temat, a wielu rzeczy możemy się domyślać, bo wspomniał on na przykład, że na krążku nie pojawi się Mario Judah, czyli ostatnimi czasy głośny artysta, który był poniekąd dość propsowany przez Trippiego, przynajmniej tak to wyglądało, i który, powiedzmy sobie szczerze, wybił się na Cartim, ale to temat na osobny film. Po prostu wiele osób spekulowało, że Judah się tam pojawi, po pewnych rzekomych leakach, które końcowo okazały się fejkami. Z pewniaków wiemy, że będzie tam Carti, bo w jednym z poprzednich filmów prezentowałem wam wiadomość, jaką Trippie do niego wysłał. A poza tym pewne informacje zostały zlikowane. Możemy spodziewać się tam również Tyla Yaweh, czyli gościa, który rok temu nieźle mieszał na scenie. Otrzymaliśmy ostatnio również taki oto post, który sugeruje nam Lil Durka i pojawiło się niedawno również zdjęcie ze Ski Maskiem, więc też coś zapewne jest na rzeczy. Co do innych fitów, nie chcę tutaj rzucać słów na wiatr, ani przede wszystkim zapeszać, więc wstrzymam się od wypowiedzi. Jeśli chodzi o bity, które potencjalnie mogą pojawić się na albumie, to z tego, co udało mi się usłyszeć, jest naprawdę nieźle i w sumie to beat do Miss the Rage rozwalił mnie totalnie. W sensie chodzi tutaj o to, że po prostu dawno nie słyszałem tak dobrze zrobionego pod trap beatu, który budzi tak dobry nastrój. Po prostu nie do odpisania. Coś w stylu Whole Lotta Red od Cartiego, tam też były moim zdaniem genialne bity, natomiast tutaj wydaje się być podobnie lub nawet lepiej. Jeśli chodzi o dokładną datę premiery, to nie mam na ten temat jeszcze żadnych informacji, ale tak jak już wcześniej wspomniałem, może to być jeszcze w 2021 roku. Dla osób, które zostały do końca, wspomnę jeszcze, że najgłośniejsze piątkowe premiery to Pooh Shiesty i Coi Leray, Gucci Mane, Pooh Shiesty Foogiano i Big Scar, singiel od Moneybagg Yo i Future'a pod tytułem Hard for the Next, nowy album od YBN Namira i nowy krążek wypuścili również Rod Wave i 24K Golden. A ja wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu, jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz, no i udostępnijcie, jeśli wam się spodobał, żeby po prostu zasięg był lepszy, żeby budować te zasięgi i żeby było więcej osób na kanale. Także dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego.